Z tej strony The Crazy Pyro Team i witam Was serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dziś przeprowadzimy sobie test, recenzję takiej oto wyrzutni RAKETOMET od importera Klasek. Jest to importer popularny z między innymi petard Dum Bum i kilka innych, kilku innych ciekawych rzeczy. Wyrzutnia typu Saturn Missiles. Jest tutaj sto strzałów, niestety coś się z niej tragicznie sypie, jak widzicie masakryczne ilości prochu się z niej wysypują. Jej kod, już Wam mówię, to jest, bo to nie z tej strony, a takiego długiego kodu nie, zapomnia-, nie zapamiętałem. Tylko tutaj muszę sobie, widzicie, o, bo to jest taka składany ten kartonik cały, co jest też cały, całkiem ciekawą rzeczą, to mm, C tysiąc osiem R, no albo C dziesięć tysięcy osiem R, RAKETOMET, certyfikat C E oraz sześćdziesiąt cztery gramy prochu N E C. Jak widzicie, nie nagrywam teraz kamerką Xiaomi, tylko po prostu starym telefonem, którym wszystkie kiedyś filmiki nagrywałem. No i te wstępy będę jednak nagrywał, yy, telefonem, a nie Xiaomi, ponieważ jest to wiele wygodniejsze i jakość jednak przy takich sprawach jest chyba lepsza w telefonie. Yy, Co jeszcze do samej kostki, to jak już mówiłem, yy, dosyć sporo się z niej sypie. Ma tu jakąś odznakę, co się nazywa yy, Zaruka Quality. No, po czesku jakaś tam po prostu czeska pirotechnika. Spole... No, polecano, nie wiem, coś takiego po prostu, czyli pewnie jakaś odznaka jakości pod w Czechach. No i co, może sobie otworzymy jeszcze y, samą kosteczkę. Tutaj na dole mamy pięćdziesiąt, o, czas trwania, cza, czas trwania samej kostki to jest pięćdziesiąt sekund. I jak widzicie, wypadają te rakietki, ale to nic. My tu sobie ściągniemy ten kartonik, żeby zobaczyć, co jest w środku. I ewentualnie ten proch cały wysypać, który się zebrał. O matko bosko, patrzcie, ile tego jest. Nie polecam tego otwierać gdziekolwiek, gdzie chcecie mieć czysto, bo zasyfienie gwarantowane. No i co, to chyba byłoby na tyle, tylko ja teraz się będę z tym miotał, żeby to wziąć wszystko jakoś ogarnąć za chwilę. O, czekajcie, wyciągnąłem i bez kartoniku prezentuje się to w następujący sposób. No, ten kartonik można było ściągnąć, nic nie trzeba było nawet odrywać, nacinać. Sam odchodzi, wystarczy po prostu go roztworzy-, otworzyć jak kartonik. No i tu mamy ląd i sto naszych strzałów Saturn Missiles.
Mm, Poza tym jeszcze zauważyłem, że tutaj są trzy takie pojedyncze szoty, mocno y, takie gibają się. Mam nadzieję, że to nie wpłynie na efekt wyrzutni i że nie wybuchnie na ziemię albo coś z tych rzeczy. Aczkolwiek wątpię, bo ląd i wszystko jest w jak najbardziej dobrym stanie. Więc to by było na tyle w tym wstępie, który się bardzo przedłużył, bo chciałem wam pokazać, jak wygląda mm, taka kosteczka w środku, bez tego kartoniku. No ale cóż, lepiej już więcej nie przedłużajmy, tylko przejdźmy do samego testu.
Wyrzutni Raketomet od Klaska. Zaczynamy testowanie. Ładnie się w drugiej kamerce nagrywa ładnie, więc panie. O, i dobra, i spierdzielamy. O shit. Dobra, ale efekt zarąbisty.
Podsumowując wyrzutnię yy, Raketomet od importera Klasek, naprawdę zrobiła na mnie ogromne wrażenie. Przykro mi też, że nie ma tu po prostu nic, no ale wyrzutnia przepadła. Śmierdziała tak bardzo, że jak tylko wróciłem się z miejsca jej odpalania, wrzuciłem ją do śmietnika. Stwierdziłem, że nie ma sensu jej w, chociażby w jakikolwiek sposób wciągać do domu, żeby mieć ją na podsumowaniu, a tym bardziej, że nic specjalnego z niej nie zostało, tylko po prostu wy, wypalony szkielet. Wszystko wypaliło jak najbardziej zgodnie z planem yy, tej strzelania tej wyrzutni, tylko że efekt zrobił na mnie miazgę. Normalnie w promieniu dziesięciu metrów od tej wyrzutni ciężko byłoby nie dostać tą rakietką, to też jest minusem. Nie wiem, czy prochu się usypało, czy coś takiego, ale pociski bardzo, bardzo nisko leciały. Efekt sam był niesamowicie głośny, strzały były dosyć całkiem głośne, no ale to też dlatego, że w powietrzu wybuchały, nieco głośniejsze od petard typu Piccolo, myślę, a pisk bardzo, bardzo przyzwoity. Jak widzieliście na filmiku albo też nie, rakietki latały dosłownie wszędzie. Niektóre wybuchały dwadzieścia metrów nad ziemią albo i nawet więcej, niektóre kilka centymetrów nad ziemią i to jeszcze w, w odległości około dziesięciu metrów nawet tejże wyrzutni. Nawet kilka rakietek, wybu- rakietek wybuchło blisko mojej głowy, co może widać na filmiku. I strasznie też mi przykro, że spierdzieliłem sprawę i drugiej perspektywy nie włączyłem nagrywania i włączyła się taka jakby pauza w nagrywaniu i nagrało się dwie, dwie sekundy dosłownie i to jeszcze bez żadnego efektu. I jest efekt tylko z kamerki Xiaomi Y I, ale naprawdę powiem wam, Miazga. Kosteczka ode mnie ma ocenę dziewięć z minusem na dziesięć, jak za cenę około dziesięć złotych. No, taka od Klaska to akurat Klasek ma nieco wyższe ceny od innych importerów, więc powiedzmy od dziesięciu do piętnastu złotych. Jak najbardziej w stu procentach kostka warta swojej ceny i otrzymuje ode mnie bardzo wysoką ocenę dziewięć z minusem na dziesięć. Czego mi zabrakło, to może nieco mniejszej dynamiki, bo dosłownie wszystko wybuchło yy, w kilka sekund. No ale w sumie miało to też swój urok. To by było na tyle w tym filmiku. Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnych materiałach. Siemanko!
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live for forever.